Dziś starosta milicki Sławomir Strzelecki wraz z członkiem zarządu w osobie pani wicestarosty Haliny Góry złożyli na ręce pani Jolanty Ławniczak nominację na stanowisko dyrektora Powiatowego Centrum Edukacyjno-Psychologiczno-Pedagogicznego w Miliczu.
Panie dyrektor, nawiązując do uchwały, która została podjęta we wtorek, dzisiaj z panią starostą wręczamy trzy rzeczy: wszelakie upoważnienia, dodatek, który przysługuje dyrektorom i który też dzięki temu też wiemy, że wspierają zarząd powiatu. No i co najważniejsze, uchwałę, która powołuje panią na funkcję dyrektora, pełni pani obowiązki. Maksymalnie dziesięć miesięcy, bo taki jest przepis prawa, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie i tego pani życzymy, że jak się praca spodoba, to i może pani wystartuje w konkursie, który pewnie ogłosimy. Także proszę przyjąć ode mnie, pani starosty, od całego zarządu życzenia, gratulacje. Widziałem na Facebooku, że wszyscy gratulują, co mnie bardzo cieszy. To też chyba potwierdza to, że wiele osób uważało, że jest ta osoba wybrana bardzo dobrze. Ja jestem przekonany, że tak będzie, że tak jest i tak będzie nadal. Także życzymy owocnej pracy, współpracy. My na pewno jak, jako zarząd wspieramy wszystkich dyrektorów, panią również będziemy wspierać.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Piękne kwiaty. Dziękuję.
Pani dyrektor, serdecznie gratuluję i tak z nowym rokiem tak. obejmuje Pani stanowisko, także życzę spełnienia i realizacji wszystkich planów i zamierzeń, które Pani na pewno w głowie ma już ułożone. Wszystkiego dobrego i gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Jest to dla mnie na pewno zaskoczenie, z uwagi na to, że pani dyrektor, która prowadziła placówkę, odeszła w tym roku na emeryturę a i dostałam propozycję objęcia tego stanowiska jako dyrektor, tak, pełniący obowiązki. Czy jest to zaskoczenie? No w zasadzie na pewno jakieś nowe doświadczenie dla mnie, które wiąże się z powiększeniem moich obowiązków. Promowanie działań jednostki w środowisku lokalnym jest bardzo takim ważnym zadaniem, no jednym z ważniejszych zadań dyrektora. I też tak myślę sobie, umiejętność prezentowania naszej poradni no, jest takim kluczem, tak, do sukcesu. Będę się starała, aby podstawą tych działań promocyjnych było wykreowanie takiego pozytywnego wizerunku instytucji, co mogę czynić poprzez prowadzenie takiej edukacyjnej strony internetowej, inicjowanie też spotkań, tak, z przedstawicielami pomocy społecznej, resortu zdrowia, sprawiedliwości, organizacji pozarządowych w celu koordynacji działań, wymiany informacji i doświadczeń. Takie spotkania będą odbywały się w zależności od potrzeb.
Na mocy też zawartych porozumień. Myślę sobie, że też coroczne przygotowanie, aktualizowanie informatora, jakiegoś folderu, tak, materiałów reklamowych, wypracowanie systemu współpracy z placówkami, stowarzyszenia, stowarzyszeniami, organizacjami mogącymi wspierać jej działania pomocowe. Organizacje na przykład, no tak myślę o tym wspólnie tutaj z paniami, specjalistkami, z którymi pracujemy, zorganizować właśnie jubileusz pięćdziesięciopięciolecia poradni, a który to będzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No jesteśmy otwarci, tak, zwłaszcza na współpracę z rodzicami, bo to są główni petenci. Pracujemy z dziećmi, dobro dziecka jest dla nas najważniejsze.
Pani dyrektor życzymy wielu sukcesów w zbliżającym się nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku.